Telewizja regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Został przysłany do nas zatwierdzony protokół z posiedzenia Komisji Oceny Przedsięwzięć Inwestycyjnych, która to komisja obradowała w grudniu 2019 roku na temat właśnie studiów techniczno-ekonomiczno-środowiskowych dla obwodnic Sępólna i Kamienia Krajeńskiego. Został on podpisany, dzisiaj do nas przysłany, co oznacza, że można rozpocząć procedurę wydania decyzji środowiskowej. Wniosek o wydanie decyzji środowiskowej został już złożony. Projektanci dokonali uzupełnień, które były zapisane właśnie w tym protokole zatwierdzającym studium i rusza procedura wydania decyzji środowiskowej dla obwodnicy Sępólna Krajeńskiego, co oznacza, że to już jest przedostatni praktycznie etap do podjęcia decyzji o faktycznym rozpoczęciu budowy. Protokół wskazał na wariant dla Sępólna Krajeńskiego W1, oznaczający, że obwodnica Sępólna Krajeńskiego będzie przebiegała od sprzed miejscowości Piaseczno poprzez skrzyżowanie z drogą wojewódzką na Tuchole za miejscowością Sikosz. Następnie będzie za ogródkami działkowymi skrzyżowanie z drogą gruntową na Komierowo. Przeprawa potem przez dolinę rzeki Sępolenki, zaprojektowana częściowo w nasypie, częściowo na estakadzie i wylot tej obwodnicy będzie na skrzyżowaniu drogi Bydgoszcz-Jastrzębiec za Sępólnem Krajeńskim, za torami kolejowymi. Tam będzie skrzyżowanie okrężne, z którego w przyszłości też będzie można doprojektować kawałek obwodnicy do drogi wojewódzkiej na Nakło Poznań. Całość to jest 6 km, droga klasy GP, co oznacza, że to będzie droga główna przyspieszona, pasy jezdne w jedną i w drugą stronę z poszerzonym poboczem, no i skrzyżowania z istniejącymi drogami typu okrężnego, żeby wprowadzić po prostu ruch na obwodnicy zarówno z miasta, jak i przybywający z zewnątrz. Decyzja środowiskowa to jest podobno dosyć długi proces. Tę decyzję wydaje Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Bydgoszczy. W niektórych przypadkach trwa nawet ona bodajże rok. Natomiast tutaj liczymy na to, że uda się tą decyzję uzgodnić i wydać wcześniej. Tym bardziej, że już wstępnie też nasze tutaj propozycje były gdzieś tam sygnalizowane na pewnym etapie. No i po uzyskaniu decyzji środowiskowej następuje ten moment, kiedy trzeba będzie zadecydować, czy jest możliwość ogłoszenia realizacji tej inwestycji w trybie zaprojektuj i wybuduj, czy będzie konieczność projektowania jeszcze dokumentacji technicznej i dopiero potem organizowania przetarg na wybudowanie. My widzimy, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad w większości tego typu przypadków, jak obwodnice, drogi ekspresowe, po uzyskaniu decyzji środowiskowej decyduje się na ogłaszanie przetargu w trybie zaprojektuj i wybuduj, co oznacza praktycznie już realizację takiego zadania.